W Polsce wystarczy jedno słowo, jedno oskarżenie, by ojciec stracił dziecko na lata. Bez dowodów, bez procesu karnego, bez możliwości obrony. W sądach rodzinnych decydują emocje, nie fakty. Często jedna strona, matka, ma pełne wsparcie systemu, druga, ojciec, zostaje sam, przedstawiany jako agresor, wróg, zagrożenie. Wystarczy dobrze napisana opinia biegłego. I właśnie ta opinia potrafi przekreślić całe ojcostwo. Sądy ignorują dowody na alienację rodzicielską, ignorują brak kontaktu z dzieckiem przez lata. Ignorują łamanie postanowień sądu przez jednego z rodziców, a winą za zerwane więzi obarczają drugiego. W imię dobra dziecka odbiera się dziecku prawo do ojca, bo rzekomo płacze z nerwów przed spotkaniem, a nikt nie zadaje pytania, kto je tego nauczył. Wielu ojców nie widziało swoich dzieci od lat, nie mają zdjęć, głosu, obecności, ale regularnie dostają wezwania do zapłaty alimentów i gróźb egzekucji komorniczej. A gdy ktoś z zewnątrz niezależny dostrzega patologię systemu, wtedy system się zamyka i oskarża rodziców o zaniedbania, przez co wyraża wyrozumiałość wobec alienującej matki. W rezultacie alienujący rodzic podejmuje nowy atak, nowe oskarżenia, nowe manipulacje, nowe dramaty. Sąd wie, że rodzice są w konflikcie, wie, że dzieci są narzędziem, ale mimo to podejmuje decyzje, które niszczą rodzinę i nazywa to sprawiedliwością. W Polsce nie trzeba być przestępcą, by stracić dziecko. Wystarczy być ojcem i mieć pecha wylądować w sądzie rodzinnym. To nie jest odosobniony przypadek. To jest system. System, który chroni instytucje, nie dzieci. Który nie szuka prawdy, tylko świętego spokoju. Ile jeszcze dzieci straci ojców? Ile jeszcze ojców zostanie odartych z godności, praw, życia rodzinnego? Kiedy społeczeństwo się obudzi?